Siemka, ja nazywam się Dawid. Dzisiaj pokażę Wam, na czym polega praca hodowcy. Oczywiście jest regularne sprzątanie, ale to nie tylko jest sprzątanie. Często też musimy młode seksować, sprawdzać, przerzucać do nowych pojemników. Tutaj mam zniosy połozów amurskich i dzisiaj się nimi zajmę. Przede wszystkim są to maluchy, które już wyliniały. I w tym momencie ja każdego takiego malucha muszę dokładnie obejrzeć, zrobić taki jego przegląd, wyseksować, czyli sprawdzić jego płeć, opisać i wrzucić go do jego pojemniczka. To jest taki pojemnik kwarantannowy. Ja używam dosłownie takich pudełeczek. To są pudełeczka o wymiarach tam około czterdzieści na dwadzieścia centymetrów, w których są ręczniki papierowe, jest miseczka z wodą szklana, którą łatwo umyć i jakaś tam mała kryjóweczka, często rolka po papierze toaletowym dosłownie. Przynajmniej na pierwsze dwa miesiące zwierzak ląduje do takiego pudełka. Ja jestem w stanie wtedy zaobserwować, czy on jest prawidłowo rozwinięty, zanim zostanie wydany do nowego domu, czyli przede wszystkim jak zje, czy się załatwia, poobserwować go trochę, żeby do Was trafił w jak najlepszej kondycji. Tutaj mam pudełko z maluchami, które siedziały razem po wykluciu się do czasu pierwszej swojej wylinki, którą już ściągnęły. Yy, są to albinosy i hety na albino. Yy, słuchajcie, i co uwielbiam w połozach amurskich? Biorę sobie pierwszego albinosa. Świeżo wyklute małe wężyki. Czy zbożówki, czy lampropeltisy, czy boasy, a nawet pytony królewskie często reagują bardzo yy, albo agresywnie, albo właśnie mają taką mocno defensywną postawę, tak jak pytony zwijają się w kulki. W przypadku amurów ja wsadzam rękę, to są świeżo wyklute po pierwszych wylinkach młode i one zachowują się, jakby nigdy nic się nie stało. Jakby to, co, to, że są na dłoniach, było dla nich totalną normą i za to uwielbiam połozy amurskie. W momencie, gdybym tam wrzucił noworodka mysiego, to od razu byłby szał i atak, więc odróżniają, to jest niesamowite. Nie wiem, dlaczego w przypadku tego gatunku to się dzieje, ale jest to gatunek idealny na rękę. Duży, piękny, efektowny wąż. Ja się bardzo cieszę, że swoimi filmami, bo tak mi się wydaje, udało mi się rozpromować te węże i coraz więcej ludzi chce. Ja nie mam nic do zbożówek czy innych kolorowych węży właściwych, natomiast jeżeli chodzi o ten behawior, o ten temperament, o zachowanie, o aktywność, o wymagania, to jest to totalnie numer jeden, jeżeli chodzi o węże. I co ja robię z każdym takim wężykiem? No przede wszystkim sprawdzam jego linię kręgosłupa, czy nie ma żadnych tak zwanych kików, czyli tam delikatnych wybrzuszeń na kręgosłupie, czy jest prawidłowo zbudowany, czy został wchłonięty woreczek żółtkowy.
Robię też to w rękawiczkach dosyć ciasnych, rozmiar mniejszy, żeby dobrze to wyczuwać, ale jak seksuję, to zdarza się, że te węże się załatwiają. One jeszcze nigdy nie jadły tak, ale to, co wchłonęły z woreczka żółtkowego, niestety już w tym przypadku może być przerobione po prostu na yy, odchody. No i biorę sobie takiego maluszka przy ogonie i najzwyczajniej, widzicie? Dlatego też ręczniki papierowe. Niby nic w życiu nie jadł, a leci temat. I sobie go sprawdzam. Czyli zwyczajnie w świecie wyciskam. On teraz może być bardziej nerwowy, bo jest to dla niego nic miłego. Amury się wyciska w dosyć specyficzny sposób i nie ukrywam, że trudny. To nie jest tak jak u regiusów, że to wychodzi i ciach. Mamy tutaj dziewczynkę. Dziewczynkę albino przepięknego połoza amurskiego. I tak muszę zrobić z prawie pięćdziesięcioma połozami amurskimi. Uwierzcie mi, że jedno się wyciśnie od razu, przy innym zajmuje to troszeczkę więcej czasu. Zajmuje mi to dosłownie no, kilka dobrych godzin. Na sam koniec pokażę Wam parę, parę fajnych lampropeltisów, których jeszcze nie pokazywałem albo pokazywałem, ale chcę Wam pokazać, jak się wybarwiają. A teraz podobna sytuacja z pytonami królewskimi. Mam kilka nowych, fajnych miotów i muszę rozpoznać teraz u tych węży płeć. I przede wszystkim geny. I tutaj mamy już troszeczkę bardziej skomplikowaną sprawę. Jak płeć przy pytonie królewskim jest prosto rozpoznać w stosunku do węży właściwych, które są mniejsze i delikatniejsze, to tutaj tego problemu nie ma, ale jest już większa zagwozdka z genami. Może zróbmy sobie kilka takich pytonów królewskich. To będzie cały miocik i tutaj Wam przeczytam łączenie. Samica to jest G H I Cinnamon, a tatuś to Hypo Fire Pinstripe. I co ciekawe, te maluchy lubią sobie już kąsać w przeciwieństwie do tamtych, ale zobaczmy sobie tak, co tutaj mamy. No mamy tutaj pinstripe'a. Ale mamy tutaj pinstripe'a, który jest dużo jaśniejszy niż klasyczny pinstripe, o takim dosyć specyficznym wzorze. Czyli Fire. Nie ma innej opcji. Wszedł tutaj pinstripe i Fire. No i płeć w tym przypadku, w przypadku pytonów królewskich, naprawdę się bardzo fajnie rozpoznaje chłopak. Ten miot jest bardzo różnorodny, czyli mamy G H I, mamy Cinnamona i te maluchy w ogóle chcą mnie gryźć. Wolę robić takie regiusy dosłownie dzień, dwa po wylince, to są już ponad tydzień po wylince, bo one jeszcze nie przejawiają tego kąsania, a naprawdę kąsanie tymi ząbkami nie jest ciekawe. Co tutaj mamy?
No ewidentnie wdało się mamusie, bo mamy tutaj G H I, no ewidentnie mamy tutaj G H I, ale coś jeszcze. Co mu zrobiło tego takiego specyficznego stripe'a? Pinstripe? Nie, G H I z pinstripe'em yy, ma naprawdę fajny, wyraźny, mocny pinstripe. Tutaj przy tym wężu jest cinnamon. Jest G H I. Nie ma tutaj żadnego fajera. Następny młody z tego miotu. Nie, gryź mordko. No co tu mamy? Niby na pozór klasika, ale mamy taki dosyć jasny stempelek na głowie. Mamy ciekawy i rozjaśniony wzór, czyli mamy po prostu fajera het hypo. Wzór dla fajera jest bardzo specyficzny, ale przede wszystkim to rozświetlenie. Te pomarańcze, które tutaj widzicie. Sprawdzę jeszcze płeć. Chłopak balsamców. Fire. Bardzo prosty gen do rozpoznania, specyficzny wzór, dużo tego pomarańczu. Te ciemne przestrzenie zdecydowanie są mniejsze. Stempelek na głowie. Fajny wężyk, samczyk. Fire Het Hypo. G H I Cinnamon, Fire Pinstripe. Szukamy w tych czterech genach. Het Hypo też mógł rozjaśnić. Kurczę, zwróćcie uwagę, że mamy tutaj pinstripe'a. No nie da się ukryć. Mamy cinnamona i pinstripe'a. Pinstripe plus cinnamon, który go mocno przyciemnił. Płeć, mam nadzieję, że w końcu dziewczyna, bo akurat taka by mi się przydała. Panienka. Wiemy już, jak wygląda G H I Cinnamon malutki. Wiemy już, jak wygląda Pinstripe Cinnamon malutki. A tu co mamy? No mamy tu pinstripe. O, ty dziadu. Mamy tu pinstripe'a. Mamy tu G H I i mamy tu cinnamona. I ten pinstripe rozjaśnił tutaj tego G H I i cinnamona. Ale pinstripe zachował taki świetny stripe. Czy może jest tutaj fire, który specyficznie rozświetlił tego węża? I może jest tutaj full combo. Na pewno jest tu pinstripe, sto procent. Na pewno jest tu G H I. Mam wątpliwości, czy jest tu cinnamon i czy jest tu fire. Bo jak jest tu cinnamon i fire, to by się zgadzało. A może po prostu to jest G H I pinstripe i robi taki efekt. Ten wąż zostanie do dalszych obserwacji. Ja podejrzewam, że on zostanie do dalszej hodowli. Ale muszę tutaj to zweryfikować. Może na podstawie następnych młodych dojdę do tego, co tu może być. No jest tutaj dziwny maluszek.
Kurczę. Ten to mi do niczego nie pasuje. G H I nie ma. Cinnamon jest. Fire moim zdaniem jest. Pinstripe'a nie ma. Czyli bardzo ładny, specyficzny Cinnamon Fire, który został jeszcze rozjaśniony przez hypo. G H I. Czy coś jeszcze? No może być G H I Fire. I to będzie G H I Fire. Mam nadzieję, że w końcu samiczka, bo tylko jedna samiczka do tej pory się trafi. Ta. G H I Fire samiczka het hypo. Nie wszystkie tutaj wyliniały, ale ten zmios jest turbo... turbo trudny do rozpoznania. To jest zmios od samiczki, która mi daje te maluchy dosyć regularnie, ale zawsze mam tutaj problemy. Mamusia tego zniosu, słuchajcie, to jest Pastel Fire Lesser Calico. Bez żadnych hetów. Może ja ją wam pokażę. To jest nieduża samica. Ale ona ma taki specyficzny ring z tyłu. Ładna jest. Ona już ma u mnie z trzy razy jajka. Ona jest po prostu nieduża, ale tam z dwa i pół kilo waży, nie? I tutaj mnie turbo poniosło z łączeniem. Zrobiłem totalnego babola. Yy... Nie przemyślałem. Yy, słuchajcie, wyszło sześć jajek. Wykluły się tylko cztery maluszki. Yy, trz... Tak, cztery, jeszcze jeden nawet nie wyliniał, bo później wyszedł z jajka. Dwa jajka spleśniały gdzieś po drodze. Yy, I nie wiem. Nic nie wiem, słuchajcie, kompletnie nic nie wiem. Łączenia dwa samce i to był mój totalny błąd. Pierwszy samiec to był Piebald, Banana Enchi Orange Dream. Nie widzę na tych młodych, a może widzę i to jest właśnie ten problem. A drugi to był Special Het Piebald. Ale chyba widzę tutaj, nie wszedł żaden banana i to jest coś, co niby powinno mi wskazywać, patrzcie na te młode, coś, co powinno wskazywać na to, że yy, nie wszedł ten banana, ale widzę jednego malucha, u którego jest ewidentnie Enchi. Więc obstawiam, że wszedł tutaj ten samczyk banana, ale żaden młody nie jest bananem. Chyba że ten jest bananem.
Jest bananem. Dobra, mamy to. Widzicie, spojrzałem na młode, sekunda rozkminy i wiemy. Matka Pastel Fire, Lesser Calico, ojciec Piet Banana, Enchi Orange Dream. Jeden młody banana. Ewidentnie widzimy to na starcie. Co tu jeszcze widzimy oprócz... Jest cudowny, w ogóle on dostanie, bez względu na to, czym by nie był. Co tu widzimy oprócz banany? No dużo dziwnych rzeczy. Teraz rozkminimy. Czy jest tu Orange Dream? Ciężko powiedzieć, ale jest szansa z racji na te pomarańcze. Czy jest tu pastel? Tak, jest tu pastel. Mamy banana pastela. Jest mocno rozjaśniony. Czy jest tu lesser? Tak, jest tu lesser. Czyli mam, lesser zrobił ten specyficzny wzór, zwłaszcza tutaj na bokach i taki jasny od brzucha. Czyli mamy pastel, banana, lesser. Czy jest tu kaliko? Moim zdaniem jest tu kaliko. Ono zacznie wychodzić z wiekiem, ale no spójrzcie. Już widzimy tutaj piękne białe plamy. Czyli mamy pastel, mamy lesser, mamy kaliko i mamy banana. Czy jest tu fire? Cholera. Nie mam zielonego pojęcia. Ciężko powiedzieć. Czy jest tu Orange Dream? Nie mam zielonego pojęcia. Ciężko powiedzieć. Czy jest tu Enchi? Uważam, że nie ma. Na ten moment na sto procent opisuję tego węża w następujący sposób. Na pewno pastel, na pewno lesser, na pewno kaliko, na pewno banana i possible Orange Dream i possible Enchi. Nie, Enchi tu nie widzę. Possible Orange Dream. I samczyk jest z mojej hodowli, ojciec, więc jako że to jest banana, a samczyk jest female makerem, powinna to być samiczka. I jest to dziewuszka. Tak, te dylematy przy sprzedaży nie będą tutaj obowiązywały, bo no taka dupeczka, za przeproszeniem, musi zostać. I teraz zapala mi się taka lampka w głowie. Jest to lesser i het piebald. Dlatego to łączenie nie było do końca przemyślane. Czy zdajemy sobie sprawę, jak ktoś oglądał moje wcześniejsze filmy, że lesser w piebaldzie to nie jest dobry pomysł. Są to całe białe węże, które mają bardzo często problemy z oczami.
Więc ja tutaj tej heterozygoty na piebald nie wykorzystam i pokryję tą samicę czymś, co nie jest piebaldem, żeby świadomie nie uzyskiwać młodych z problemami. Natomiast mimo że młode po tej samicy w przyszłości będą pięćdziesiąt procent possible het piebald, to te, które mają w sobie gen lesser, celowo opiszę jako possible het piebald, żeby nabywca zdawał sobie sprawę, żeby tego nie łączyć z piebaldem. Jako że lesser to jest niekompletny dominant, to młode, które nie będą lesserami po tej samiczce, nie będą miały z lesserem nic wspólnego i będą mogły być łączone dalej z piebaldami. Ale to, co ma wizualnego lessera, tak jak ten, nie powinien być łączony z piebaldem. I ja popełniłem ten błąd, dlatego mówię, to było nieprzemyślane łączenie. One mi pasowały do siebie wizualnie, planowałem sezon, może robiłem to szybko. Zawsze drugi raz sprawdzam, sprawdzałem, trzeci raz tego nie zrobiłem i połączyłem węża, który jest wizualnym lesserem, z piebaldem. Ale ten wizualny lesser nie był heterozygotą na piebalda, więc nie uzyskałem młodych z problemami. Lecimy dalej. Bardzo fajny maluszek. Fajny kozak. Widzę tutaj Enchi. Ty dziadu mały. Enchi powoduje tak tego tigera. Taki specyficzny tigerowaty wzór. Widzę tutaj kaliko i nie da się tego ukryć. Zaraz wam pokażę ogoniastego u tego gościa. To będzie kozak kaliko. I widzę tutaj coś jeszcze. Nie ma szans, żeby to było tylko Enchi i kaliko. Patrzymy, co tu mogło wejść. Fire. Moim zdaniem nie ma tu Fire'a. Lesser. Moim zdaniem nie ma tu Lessera. Yy, Enchi jest. Orange Dream. O właśnie. I jest tutaj Orange Dream. Czyli Enchi, Calico i Orange Dream Het Piebald. Przepiękny wąż. Pewnie znając moje szczęście chłopak. Tak jest. Widać wyraźnie samczyka. Następny. No co tutaj widzimy na samym wstępie i od razu lesera. Specyficzny wzór. Pastela, rozjaśnienie, kaliko. No nie da się ukryć. Nie będzie tutaj Fire'a i nie będzie tutaj Enchi. Pastel, lesser, kaliko. Naprawdę te, ta linia kaliko jest taka mocno ekspresyjna. Het Piebald. Het Piebald też mógł dodać tak jakby bonusa do tego kalika. Kaliko tworząc takie markery specyficzne. Ostatni maluszek.
Który nie zdążył jeszcze wylinieć, ale myślę, że tutaj już coś będę widział. Calico jest, Enchi jest, Orange Dream jest. To jest to samo, co tamten młody, tylko jeszcze przed wylinką, co tamten jeden, nie? I jest to dziewczynka. Enchi. Tu jeszcze może być pastel, mamy jasną głowę. Ten wężyk dostaje do dalszej weryfikacji, jak wylinieje. Ale będzie to Enchi, pastel, Calico. Tu jest jeszcze jeden, który jest całkowicie mętny, więc nie ruszam. Ale tutaj mam jeden malutki miodzik. Samiczka w tym roku położyła pięć jajek. Cztery jajka chyba nawet. Zaraz zobaczymy. Ale ona kładzie co roku, ona nie chce odpoczywać. Ja widzę, że ona owuluje rok w rok, więc i tak ją kryje. Bardzo proste łączenie, nic skomplikowanego. Samczyk, samiczka zwykły pastel. Nie wiem, czemu ją trzymam, chyba z sentymentu tą pastelkę. Samiec G H I Mojave. Eee, Het Desert Ghost. Eee, ale tutaj, że tak powiem, nie ma jakichś tam więcej za wielu dylematów, bo tutaj będą po prostu G H I, Mojave i pastel. Trzy geny. Co tu mamy? Mamy tu po prostu Mojave. Bardzo ładnego węża Mojave. Niektórzy mówią Mojave, ale tłumacz mi tłumaczy, że Mojave jest prawidłowo. Zaczynam się uczyć prawidłowo wymawiać te angielskie nazwy. W Polsce każdy to wymawia inaczej. Już samo albino. Samiczka. Prawie się nie słyszy, żeby ktoś mówił albino, a tak jest prawidłowo. Resztą was nie będę męczył. Nie wlazło tu G H I. Wlazły tutaj same Mojave i Mojave Pastel. Taki dosyć pechowy znios, ale dobra, nie? Tutaj mamy jednego małego z pastelem, który jeszcze nie wyliniał. Tutaj mamy bez pastela i jeszcze jest tutaj dwa bez pastela. Więc tutaj was więcej nie męczę. Jak zaczynam nagrywać, to wydaje mi się, że oj, nie będę miał tyle pomysłów, żeby nagrać wam te filmy i obiecuję, co ja to nie pokażę, a później okazuje się, że ja patrzę na kamerkę, a tutaj już, nie wiem, dwadzieścia minut, trzydzieści minut, a nie chcę, żeby te filmy były chyba aż takie długie, bo byście się zanudzili, więc tych lampropeltisów nie pokażę nie wiadomo ile, ale parę sztuk chcę pokazać, nie? Pokażę wam bardzo fajny, fajnego lampropeltisa Sinaloe. Ja je wyrwałem w ham w grudniu. Pokaż się, mordo. Patrzcie, jakie one są petardowe, jak się wybarwiają. Ale dobra, dzikusy, wariaty. Patrzcie na tą przekozacką alternę.
W ogóle odkąd te alterny zacząłem zbierać, pokażę wam kilka teraz. O, skupmy się na alternach. To jestem tak podjarany, zrobię o nich nowy odcinek. Tylko wiecie, ja nie chcę się mądrzyć o zwierzakach, których jeszcze nie rozmnożyłem. Ja altern jeszcze nie rozmnożyłem. Mam na swoim koncie Lampropeltisów i to sporo. Teraz mam jajka od T plusów, T minusów Nelsoni, od Hondurasów, od Pueblanów, więc jest tego sporo. Meksykany też mnożyłem, to się podobnie mnoży, ale tu się nie chcę jakichś poradników hodowlanych robić jeszcze. Ale petarda, co? Pokażę wam może o kilka altern. No, mam ich ze trzydzieści, ale kilka wybiorę. Alterna w hypo, czyściutka Blairi. Wiecie, niby wąż dosyć drogi, ale po pierwsze niesie mało jajek, dojrzewa w wieku czterech pięciu lat. Więc to takie dla przyjemności. No ta jest kozacka. Ty Francja jeszcze mnie upodziobała. Dobra, nie gryzie. Alterna Blairi. I ta jest kozacka, nie? Jakie ma w ogóle te kolory. Szok. Na żywo to tutaj te szarości z tymi pomarańczami robią straszliwą robotę. Następna Blairi. Tych Blairi to mam z dziesięć. O różnej tonacji pomiędzy tym pomarańczem a szarościami. Anery Black Gap, no ta sztuka mnie tak się podoba, że szok. Ona nie ma prawie, nie ma prawie, ona nie ma w ogóle pomarańczy, nie? Widzicie to? Za nią wybuliłem. Ona jest w Anery. I jest het hypo. Ale jest petarda. Tu też jest ta Black Gap w Anery, ale ona ma już yy, tak jakby te pomarańcze, które powinna mieć, które są tutaj lawendowe, nie? Ja połączę, bo tam to było samiec, to samiczka. Te dwa węże ze sobą, które widzieliście przed chwilą. I to jeszcze są heterozygoty na hypo, nie? No nie leź tam, tylko pokaż się. A tu wam pokażę jeszcze ciekawego samca. To jest Meksykana, ale to jest samiec, który nie jest granitem, jest siblingiem po granitach. Nawet taki powiedzmy może być, wygląda granitowo. Ale celowo go kupiłem, bo mam fajne samiczki granit i super granit, które mają już sporo czerwonego. To, co widzimy na rynku, ma mało czerwonego. Jest to taki żółtawy, pomarańczowawy kolor. I tego samca specjalnie zakupiłem. Uwstecznie się trochę może, ale żeby selekcjonować je na mocne pomarańcze. Ten samiec pokryje moje granitki. Żeby wyciągnąć jak najwięcej tego takiego rudego, czerwonego koloru. Robić takie red, żeby robić takie red granity. Fajne, nie? Teraz coś, czego jestem turbo zadowolony. Mój odłożony młody z tego tak zwanego projektu X, gdzie selekcjonuję je. To jest Lampropeltis polyzona Campbelli, żeby nie było w ogóle koloru czerwonego, czyli takie Halloweeny. Dużo czarnego, ale ten pas pomarańcza, co zostaje, ma być intensywnie pomarańczowy i jak najdłuższy. Fajne, nie?
I też mam już jajka po tej samej parze, co jest ten młody, ten samczyk. Zobaczymy, co tam uda się fajnego odłożyć. Dobra, styka na dzisiaj. Dzięki, pozdrówki i do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.